Hej, cześć, siemanko, z tej strony XMAN i witam was w odcinku z prywatnego serwera. I jeśli chcecie sobie pobrać prywatny serwer, to polecam wejść do odcinka, w którym mówiłem, jak pobrać prywatny serwer. Także teraz sobie trochę pogramy, tylko najpierw trzeba blokować wszystkich zadymiarzy. Na początku Emz. Także sobie szybko to pozdobywamy zadymiarzy. I dobra. Także Jessie. Także ja sobie tu pozdobywam tych zadymiarzy i widzimy się już za chwilę. Okej, także wszystkich sobie zadymiarzy już poodblokowywałem. Także teraz pora zagrać jakimś zadymiarzem. Ja bym sobie zagrał Leonem. I zagram sobie tym wilkołakiem. Także dobra. Ten sobie Star Power wezmę, bo on dla mnie jest lepszy. I zagramy sobie na solówie. Także lecimy. <clears throat> Oki. Szybko trzeba zebrać skrzyneczki. Tu jest pista, szybko się go pozbędę. Pyk, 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 dobra, leży. Muszę sobie trochę ściszyć dźwięki. Tam jest Brock, którego się przydałoby zabić. O kurde. Dobra, trzeba szybko to wziąć. Bierzemy, bierzemy, bierzemy skrzynię. Dobra, skrzynki moje. Tego Bulla trzeba załatwić. Dobra, wezmę sobie szybko te skrzynki. A, Bull się sam zabił, dobra. Idziemy szybko po powera. Nie! <clears throat> Nie wiem, jak tą akcję przeżyłem, ale dobra. Także teraz tak. Idziemy szybko po tą skrzyneczkę, idziemy na Broka. Dobra. I rozwalony. Dobra, teraz muszę się trochę podleczyć. Dobra. Jeszcze trzech zadymiarzy. O, jest darmowy poweruk. O, jest Bull z jednym. I Frank z siedmioma! Dobra, biorę szybko to. Chodź tu, Frank. Chodź tu, panie Franku! Jest, dobra. Nie, nie, Uuu. Prawie by mnie zastunował i by wygrał. No dobra. To teraz może sobie zagram. Wezmę sobie kruka. Tak zawsze chciałam zagrać krukiem. I sobie wezmę tego skina neonowego, którego nie mam normalnie w grze. No i znowu na solówkę. Dobra, i znowu niech ta sama będzie mapa. Także dobra. Zagramy sobie tak cztery meczyki wszystkimi legendami. A w następnym odcinku z prywatnego serwera możecie mi pisać, co mam robić. I możecie mi pisać, co mam nagrywać, bo nie wiem, co mam nagrywać. <clears throat> Już mi się raz kolega pytał, co mam nagrywać. No bo on też jest youtuberem. Polecam jego kanał, Coko Poko. Dobra. Także możecie do niego wbić na kanał i zostawić suba. No, a ja niestety teraz przegrałem. No dobra, to teraz sobie w sumie wezmę Sandy'ego, bo w sumie <clears throat> Spike'a to mam. No i Spike'iem jakoś za przyjemnie mi się nie gra, więc w sumie sobie Spike'a odpuszczę. I zagram Sandym. I jeszcze jakąś jedną postacią. W sumie nie wiem. Ta mapa jest bardzo fajna. Szkoda, że nie ma jej w normalnej grze. Pyk, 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 dobra, cyk, ten leży. Pyk, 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 pyk. No kurde, no ja zaraz przegram. Dobra. Dobra, szybko. Pyk, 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 pyk. O nie! Spadaj, Brock! Szybko moje power cube'y! Pyk, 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 pyk. Moje powery. Dawaj to. Pyk, pyk, pyk. Gdzie ta Shelly? Pyk, dobra. 9 powerów. Chodź tu, Bulik. Chodź, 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 chodź. Dobra, nie, to nie. <clears throat> Pyk, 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 pyk. Dobra. Jeszcze jest jedna Szelka i Bull, dobra. Pyk, pyk, jak tu ich obrzucam piachem, rzucam ulta. Pyk i leżą. No, Sandy to jest naprawdę dobra postać. No. Chciałbym mieć Sandy'ego w normalnej grze. <clears throat> A teraz w sumie <clears throat> już nie będę grać Spike'iem. I zagram sobie jeszcze dwa meczyki. Chociaż mówię, że zagram jeden. To może teraz sobie zagram.
Dynamike'em. <clears throat> Lubię nim grać. Tym świętym Mikołajem, którego kupiłem. Tamten odcinek też możecie sobie obejrzeć, jak kupiłem Dynamike'a. Świętego Mikołaj. O nie, weszłem na zły tryb. Dobra. O nie, nie chcę. Sobie na zły tryb wszedłem. No i dobra. Oczywiście solo. Także. <clears throat> I gdzie będę? No tu. Jaki mi się tu rywal trafił? O Boże, Frank. Dobra, rzucam w niego dynamitem. Dynamitem, dynamit, dynamit. Dynamit, dynamit. Dynamit, mit, dynamit, dynamit. Dobra, Frank leży. Święty Mikołaj. O tak. Dwa powery. Mogłem już mieć pięć. O nie! Dzięki za skrzynę 8-bit. Dobra, szybko, bo tam była jeszcze jakaś. I powerków! Ty! O kurde! Umrze! <clears throat> No nie. <clears throat> Dobra. <clears throat> Jak to była taka szybka runda, to jeszcze sobie zagram jedną Leonem i teraz zagram Karlem. Tym Mario Karlem. Dobra, pyk. I to jest dobra. No nie no, znowu zły tryb wziąłem. Także mogę w sumie nagrać Fortnite'a. Jeśli będziecie chcieli Fortnite'a, to piszcie w komentarzu Fortnite. To <clears throat> przypnę wam serduszko oraz <clears throat> będą odcinki z Fortnite'a. Także nie, <clears throat> także będzie fajnie. Jeśli chcecie Fortnite'a, oczywiście piszcie w komentarzu Fortnite. <clears throat> I zostawcie łapeczkę w górę. Oczywiście. No i oczywiście to was wiele nie kosztuje, a mi to bardzo pomaga, także jak chcecie, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to nie. Teraz mam tu. Woohoo! Co tu się stało, nie wiem sam, ale chyba nie chcę wiedzieć.
Dzięki, Barley, że mi pomogłeś, ale teraz muszę się pozbyć Bibi. Yeah, rozwalator! Rozwalator Karl! Wszystko rozwali swoim śmigłem. Chodź tu, Daryl! Chodź tu! Chodź tu! Nie, mu nie dam spokoju. Idę tam do niego. No, chodź. <clears throat> No, dawaj. No, dawaj, Daryl. Dobra. <laughs> Ja mogę się tak z nim bawić. Elo! Elo, mordo. Dobra, także kto jest ostatni? I teraz sobie chcę się teraz z nim pobawić. Chcę się pobawić rozwalatorem Karlem. Ożeż ty ból! Prrr, to skoro. Pa, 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 pa. Zrobiłem teraz zaba, ale tego nie widać. No i dobra. Ostatnia runda, niech to będzie kruk. To niech będzie ten kruk. Oczywiście tu. I dobra. Jakaś fajna mapa. Chcę sobie znaleźć jakąś tu fajną mapę. To nie. To nie, to nie. Tu może być jakaś fajna mapa. Dobra, to będzie fajna mapa. Także dobra, zobaczymy, jak ostatni meczek nam wyjdzie. Oczywiście, jeśli chcecie więcej odcinków z prywatnego serwera, to piszcie Brawl Stars, a jeśli chcecie odcinki z Fortnite'a, to piszcie Fortnite. <clears throat> Dobra, także szybko trzeba się pozbyć albo tej piperki. Także szybko się pozbywamy tej piperki, idziemy po trzy skrzynie, chyba że ktoś mi to zabierze. Nie. Dobra. Pyk, dobra. Wszyscy tu mieli trutkę. <clears throat> Dobra, to już się samo rozwali. I lecimy na kolejną. O nie, Nita. Trzeba tu... Gdzie na Nita? Trzeba tą Nitę rozwalić tak strategicznie. Oj, teraz na nią lecę. Jakie wyliczone! To było wręcz świetne. Takie skok na Nitę, nie? To było świetne. Takie Nita się zabiła, a ja tak na nią lecę od razu po powery. Nie, zaryzykuję, wejdę tu. No może tam jest Daryl? Daryl? No Boże, z kim on się tak bił? Au.
Panie Daryl, wiem, że pan tu jest. No, easy win. Nie wiem, dlaczego on sobie tam stał. Także to w sumie byłoby na tyle. I także w sumie to by było na tyle z prywatnego serwera. Ja wam dziękuję za oglądanie. Ja byłem XMAN. Trzymajcie się. No i pa.